A więc zaczynamy walkę powietrzną.
Aż sobie nagram.
Dobra, czekaj. Ustawmy się. Dobra.
Ja schowam podwozie.
Ja nie mogę. <laughs> Dobra. No to. Bierz go! Dobrze, dziada. Gdzie on tu jest? Dawaj go! Dobrze.
What the fuck?
Dobrze! Dawaj go! Wow! Gdzie jestem, gdzie jestem, gdzie jestem, gdzie on jest? Tu jest.
Ty się nie dymisz, ja już się dymię.
Ja jeszcze daję radę. Gdzie on tu? Dawaj go! Dobrze!
Nie budu!
Dobrze! Oj, dymię się. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie ta gnida? A, wyżej.
O, przygasa.
<laughs> Dobrze. Dobrze ci tak. Dobrze ci tak.
Tak? Dobrze mi tak? No to masz.
O, aż to gnida. Parszywa, no żeż nie wierzę.
I jeszcze.
No dawaj, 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 dawaj. Jakiś odważny?
No?
Dawaj.
Dawaj.
O, <laughs> o Boże, nie wierzę w to. Dawaj samoloty. Samoloty są nam potrzebne w Łodzi, samoloty. Tam widzę jeden samolot. Ja go wezmę, poczekasz, może się znowu pojawi. Pamiętam o podwoziu. Wow, otarłem się o ziemię. Zawracam. Wow! Ożeż ty gnido! Nie powiedziałeś, że ty taki wziąłeś. Gonisz mnie? Ożeż ty.
No. Chodź, chodź, chodź.
O, kurde.
<laughs>
Czekaj, czekaj, zostań ty tam, ty tam zostań. Zostań ty tam, cwaniaczku.
Ty żyjesz?
Nie. Zostań ty tam.
A myślałem, że ty na spadochronie spadasz. Co tu się stało?
What the fuck?
Tutaj spadł ten, wrak twój.
Co to za gówno?
No dawaj, resp się coś.
No nic.
O, jest heli.
O, jest heli, dobra. I jest drugie. Mamy dwa. Dobra. Czyli mamy robotę. Jeszcze raz. One more time. Chyba dwa identyczne.
O! A wiesz, co tu się zrespiło?
Co?
Buzzard.
A wiesz, że tutaj nie? <laughs> A to nic. Wow! Tylko nie strzelaj do mnie. Dobra. Znowu.
No nie, nie.
Zaczynamy imprezę.
A buzzardzik taka pszczółka. Chodź tu.
<laughs> Już? Gdzie jesteś? O, dawaj tu. Dawaj go. No, gdzie on jest?
Ja już się dymię.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobrze!
O ty, chotu. Ty palisz się?
Cicho!
<laughs> Nie eksploduj na mnie.
Wszystko jest okej.
Ehe.
O Jezu! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj!
No. Coś...
<laughs> O, dobrze!
<laughs>
Bierz go! Bierz go!
Zgasłem!
Dobrze! Dobrze!
Dobra, lecę.
Dawaj, dawaj, do góry, do góry, do góry, do góry. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu. Jest! Jest! Przeżyłem! Przeżyłem! Trzymam się w powietrzu!
Jak?
Jest! Jest! O, chłopie. Patrz, jeszcze działa. Gdzie jesteś? O! Ty gnido, ty. <laughs> Żyję! <laughs> O, nie wierzę w to. Heli żadne się nie res... O, jest heli! O, Bobcat!
Bobka?
Bobuś, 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 Bobkacik. <laughs> Pan Bobek. Ojojoj, przygasam. No, to teraz będzie zabawa. Masz tu dla ciebie z heli ładny. Patrz, co się zrespiło.
A, cargo.
Cargo, cargo.
A ten, on... Powiem ci, że on jest dość słaby jak na takie masywne gówno, no.
Tak? No dobra, zobaczymy.
Jemu bardzo szybko odpadają śmigła.
<laughs> Sprawdzimy to za chwilę.
Spłoniesz w końcu?
O, straciłem moc na chwilę. <laughs>
Ale frajer.
Odejdź. Odejdź. Dobra. Trzymam się, trochę gorzej jest niż było wcześniej. A, tracę moc, tracę moc, tracę moc. Oho.
No żeż ty.
O, gdzie ta glida tu by ucieka? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest.
O, fuck! Ale wybuchłem brzydko. <laughs> O Boże, jak ja brzydko buchłem. Czekaj, jest coś, jest coś, jest coś. Gdzie to lotnisko? Tutaj. Nawet nie próbuj. <laughs> Kurwa. Żyję, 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 cicho. <laughs> Nikt nie widział.
O lol, a ode mnie jeszcze kawałek kaktusa spadł.
Jest coś, jest coś? Powiedzcie, że coś jest. Niech coś się zrespi, please, please. Cokolwiek, please.
A ja mam dość ambitny pomysł.
Please, please. Jaki? Please. Please, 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 please'ka. Przyjdzie kryska na matyska. Pliska. No, kogo łapiesz? Samochód i będziesz na mnie wrzucał, ty gnido. Na bank. Zgadłem?
No.
Wiedziałem. To było do przewidzenia po prostu. No gdzie coś się respi, no? Dajcie jakiś samolot nawet. Helikopter, cokolwiek. Czy tam dalej coś może stać na pasie?
Nie, chyba nie.
No zresp się, no. Jest. Zrespił się. O, Włodziu, mamy zabawę. No to będzie impreza.
Oh fuck! My life!
To będzie impreza. <laughs> No, także ten. Czekaj, tylko mi jeszcze krzywdy nie rób. O, chłopie, no to będziemy mieli zabawę. O, panie. Tytan idzie do... Idzie w...
<laughs> Nie!
No to jedziemy z chłopakiem.
Ty już się dymisz?
Co ty? Gdzie ja się dymię? Co ty? No, tylko wiesz, kurz przy starcie.
To chodź na fight.
<laughs> Idę tylko, czekaj, weź tym zawróć. <laughs> Aż to jest piękne po prostu, że tu się dało jakoś włas z tyłu otwierać?
W singlu się dało. A w multi nie wiem. Chodź się bić.
Dobra. O Boże, nie wierzę w to. Ja pieprzę, tylko koła latają. Gdzie jest mój wrak? Gdzie mój piękny samolot? Taki był ładny, amerykański.
Szkoda.
O Boże, ale to jest potężne bydle.
O, tu jest twój wrak.
Jakie to jest bydle ten samolot.